Gedan Barai, to co przed chwilą robiliśmy. Siemaneczko, siemaneczko, Sensei Guzik z tej strony. Dzisiaj odcinek trochę w innym stylu. Zabieram Was do Draganowskiego Dojo, gdzie będę prowadził trening z najmłodszymi adeptami Kyokushin Karate. Będzie ciekawie, będzie dużo zabaw i będzie ostry trening najmłodszych dragonowskich smoków. Bez zbędnego przedłużania przenosimy się do Dragon Fight Club, a jesteśmy w Dragon Fight Club. To rozpoczynamy trening. Os! Fudać! Os! A więc tak, słuchajcie, rozpoczynamy trening ceremonią, potem teoria, rozgrzewka. Jak dobrze się rozgrzejecie, przechodzimy do piłki ręcznej, technika, zadania, wzmacnianie i rozciąganie. Taki jest plan na dzisiejszy trening. Ok? Fudaci! Os! Zejza! Usiądź sobie wygodnie. Miejsce, w którym trenujemy, jak się nazywa? Mata. To jest powierzchnia, po której chodzimy. Co trenujemy? Co to znaczy karate? Co to znaczy Kyokushin? Biodra. Koshi. Kolana. Hiza. Stopy. Stopy. Ashi. Ashi. Chusoku to jest powierzchnia, którą kopiemy maigeri, poduszki. Makata. Czy rozumiecie? Bardzo dobrze. Teoria zaliczona. Góra. Fudać! Bieg dookoła sali. Chodzimy. Stopy skierowane do środka, rączki do pajaca. Łączymy nad głową za pupą. Chodzimy. Pracujemy, pracujemy. I tyłem. Eć! Ushiro. Biegnę tyłem. Biegniemy na paluszkach, nie wychylamy się w kierunku biegu, trzymamy równowagę. Patrzymy przez bark, żeby nikt na nikogo nie wpadł. Ciec! Ać! Ko! Dżo! I bieg przodem. Ać!
Rączki w bok, samolociki rozkręcik, nikt nikogo nie dotyka. Ok. Fudać! Os. Rączki na bioderka, czyli te na koshi. Atama, mawashi, hajime, ech, ni, san, shi, go, rok, shit, hach. Jo! Ok. Góra. Fudać! Os. Po dwie osoby dobieram się szybciutko, wzrostowo, wagowo. Pokazuję ćwiczenie. Partner opiera łokcie na swoich kolankach, a ja go dociskam do przodu. Rozumiemy się? Góra. Os, szybciutko w pary. Opieram rączki na kolanach. Dociągam partnerowi nóżki, rozciągam partnera. Hecz! I trzymamy. Plecy proste. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Joe! Ok, góra, ściągnąć, rozluźnić, rozluźniamy, trzepnąć nóżkami, bioderka rozkręcić, gyaku przeciwnie, przysiąść na całych stopach, łokciami rozepchać sobie kolanka, na całych stopach trzymać równowagę. Janek, rozkrok, szerokość bioder. O właśnie. Jeszcze chwilę. Ok. Góra. Fudać. Os. Kaski. Na linii się ustawiamy. Piłka ręczna. Szybciutko palce przed linią, ustawić się ładnie rząd. Drużyna z mojej prawej strony zakłada koszulki, obojętnie jaki kolor. Drużyna z mojej lewej strony gra w samych karategi, ok? Dobra. Szybciutko założyć koszulki ładnie.
Czyli tak, bez koszulek rzucają na tą bramkę, koszulki rzucają na tą. Nie ma pakowania piłki za bramki. Za bramki. Rozumiemy się? Wszystko musi być rzucone przed bramką. Nie pchamy, nie kopiemy, nie plujemy, nie wyzywamy, ale możemy łapać, wywracać partnera, zabierać mu piłę. 5 minut. Gotowi? Chodzimy!
Hello, I'm the freshest in the place, running laps with my vibe, and you can't keep the pace. Head to toe while I'm dripping in style, I'm fly with $1 million smile.
Nie szybciutko. Do góry wstajemy.
When you this fresh, everybody wanna greet me.
Chodzimy!
Check the clock, now I check my wrist. Ice so bright, the whole room stay lit, I know.
5, 4, 3, 2, 1. Go! Po czasie jest remis, po czasie. Zapraszam wszystkich i jedziemy na drugą stronę pająki przy remisie.
My swag, here I
Drużyna przegrana powinna mieć jumping ze względu... Wróć! Wróć. Ze względu na remis robimy pająki. Przez całą długość nikt nie może dotknąć kolanami maty. Makata! Chodźmy!
see, I bring it to the game. So sad you can never drive in my lane. This is what it looks to be the flyest. Style so big.
Joe, okej, góra, fududachi!
Zmęczeni?
Tak. Bardzo. Najbardziej. Tak, ale powinniśmy strzelić tego gola.
Którego?
Nie, nie. Którego po czasie. No, powinniśmy. Po czasie było. Po czasie. Dobra, sekunda się liczy. Sekunda się liczy.
E-book od zera do dojo już jest dostępny w sprzedaży. Możecie kupować i możecie nauczyć się, jak stworzyć dojo, które zarabia. Okej, zapraszam, dwa rzędy. Super. Paluszki przed linią. Fudachi! Os. Przechodzimy do Kihon. Kihon karate, czyli technika. To, co Wam będzie potrzebne po egzamin. Przykładać się, wykonywać dokładnie. Ok? Rozpoczynamy pierwsze zadanie. Pozycja blok plus kontra gyakutsuki. Pozycja zenkutsu dachi. Blok seiken gedan barai. Oi. Plus gyaku, gyakutsuki. Chudan. Naura. Powrót. Migi. Chodź! Naura. Hidari. Chodź!
Naura! Przy kopnięciu musimy pamiętać, startujemy z prawidłowej pozycji. Rączki przy głowie, łokcie w dole. Stabilna pozycja. Kopię jak najwyżej, jak najszybciej. Wracam do pozycji Zenkutsudachi. Po kopnięciu rączki mają wrócić do głowy. Aż! Kamajte! Rączki do pozycji walki, łokcie w dole. Gyaku, Maikage Jodan. Szybkie, dynamiczne kopnięcia. Aż! Nie! Naura! Os. Dobrze się czujemy? Okej. Dobieramy się po dwie osoby, wzrostowo-wagowo. Chodzimy. Senpai. Okej. W parze wykonamy sobie blok Gedanbarai z pozycji Zenkutsudachi i z szybką kontrą Gyakutsuki. I teraz partner łapie mnie za rączkę, za tą, którą chcesz. Jedziemy. Eć. Ok. I teraz co ja mam zrobić? Mam zrobić pozycję Zenkutsudachi i wykonać Gedanbarai, czyli wychodzę do Zenkutsudachi, jeszcze nie jestem uwolniony. I teraz wykorzystuję Gedanbarai, to co przed chwilą robiliśmy. Czyli rączka do dołu, robi skręt tak, żeby ułatwić sobie wyrwanie chwytu, ręka do ucha i wykonuję Gedanbarai. Zablokowałem, zobaczcie, rączka poszła do wewnątrz, zrobiło się miejsce na uderzenie i w to miejsce, tu pod ręką, uderzam w tym przypadku ojcuki. Pam. Wykonałem akcję, naura, powrót, os. Naura. Ok, wiemy o co chodzi? Podać. Os, piąteczka do par i jedziemy. I obrona na tempony. Nie!
Muszę dystans złapać. Tak stanąć nogą, żeby uderzenie doszło bez wychylania. Łap. Chodź! Nej! Naura. Ok, i teraz sami na zmianę robicie, łapiecie, od razu reakcja. Jedziemy, chodzimy. Super. Czyli słuchajcie, już cały czas jesteśmy na odległość rączek od siebie i poruszamy się. Poruszam się delikatnie w miejscu i nagle łapię mnie za rękę senpai. Pam. Szybka obrona, blok, reakcja. Wyrwanie ręki, reakcja, dobra? Już z delikatnego ruchu. Poruszamy się, partner cały czas ma być przede mną, łapie mnie za rękę, wykonuje blok i kontruje, ok? Hos. W pary szybciutko, ostatnie 2 minutki, jedziemy. Już, chodzimy. Bicie. O właśnie, ma być szybka akcja. Łapię rączkę, uwolnienie, kontra, szybka reakcja. Ale nie skaczemy, chodzimy sobie, nie skacz. Mocno, o właśnie, i uderz. Joe! Dajemy sobie i na tempo chodzimy. Staram się partnera zaatakować i go wywrócić. Partner natomiast nie daje i stara się utrzymać jak najdłużej walce w stójce. Ok? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Joe! Góra! Fudulacie! Piąteczkę podać partnerowi i szybciutko trzymamy pozycję deski. Jedziemy. Przedramiona, stopy na ciusoku oparte, plecy proste. Do 10 liczę. Plecy proste, nie wypychamy pupy do góry. Pupa ani w górze, ani w dole. Równo z plecami. Patrzę przed siebie. Joe! Odwrotna deska. Złączone nóżki razem, rączki obok i trzymamy pupę w górze. Wyżej pupa, wyprostuj nogi, prosty jak deska. O właśnie, sam. Wyprostuj nogi. Pupa wyżej pola, go. Pupa wyżej, rok. Ciec. Ać. Ko. Joe! A jeszcze jest jedna prośba. Od dnia wczorajszego możecie wspierać mój kanał na Patronite. Zapraszam, jeżeli macie ochotę wspomóc moją pracę, żeby były ciekawsze odcinki. Zapraszam. I to samo, skłon do środka. Chodź! Nogi wyprostowane, oparte na piętach, stopy podniesione do góry. Ręce do przodu.
Ręce do przodu daj. Stopy do góry. Stopy obciągnięte, pupa napięty, kolana otwarte, ręce wyprostowane, wyciągnięte na maksa do przodu. Do 10 liczę. Eć, ni, san, shi, go, rok, shic, hacz, ko, jo. Góra. Fudachi. Dobrze się czujemy? Na miejsca? Okej. Fudachi. Zejza. Shizenirei. Bokso. Boksujemy. Sensei. Senpai Rei. Odgairei. Dziękuję za trening, dobra robota, fajnie trenowaliście. Dzisiaj poznaliśmy wyrwanie się z uchwytu, czyli jak możemy wykorzystać Gedanbarai. Nie musi to być tylko blok, może to być uwolnienie i dzisiaj to zastosowaliśmy w akcji obronnej. Środa, widzimy się na treningu o godzinie 17, ochraniacze, kaski i przechodzimy do techniki pod walki. Wiemy wszystko, o co chodzi? Okej. Dziękuję bardzo za trening. Środa, która godzina?
18.
Która?
18.
17:00. Która godzina? Okej, pierwszy rząd góra. Wyrównać do linii. Fudachi. Os do kolegów, koleżanek. Os i piąteczki.
Sayonara.
Sayonara. Sayonara.
Sayonara.
Sayonara. Sayonara. Sayonara. Os. Drugi rząd góra. Fudachi. Os do kolegów, koleżanek. Os i wychodzimy, piony zbijamy.
Sayonara. Sayonara. Sayonara.
Trzeci rząd góra. Fudachi. Os do kolegów, koleżanek. Os i wychodzimy.
Sayonara. Sayonara.
Ostatni rząd góra. Fudachi. Os, piąteczki. Os. Sayonara.